Zimno, wieje.
Przejdźmy zatem do samej recenzji.
Ponieważ jakoś potwornie zmarzłam, nie wiem, chyba się źle ubrałam.
Co jeszcze? Czy to jest całkiem fajna kurtka? Tak. Dzień dobry, witajcie kochani. Zapraszam Was na obiecaną już jakiś czas temu recenzję kurtki zimowej, softshellowej kurtki zimowej firmy INBIKE, która wisi tutaj za mną. No dobrze, przejdźmy do rzeczy. Dostałam do testów kurtkę zimową firmy INBIKE. Jakiś czas temu miałam okazję w niej trochę pojeździć i chciałam podzielić się z Wami moimi spostrzeżeniami na ten temat. Przy okazji zapraszam Was do skorzystania z oferty tego sklepu, ponieważ dostałam dla widzów mojego kanału zniżkę piętnaście procent na kod, który tutaj teraz widzicie. Przejdźmy zatem do samej recenzji. Czy to jest najlepsza na świecie rowerowa kurtka? Nie. Czy to jest całkiem fajna kurtka? Tak. Recenzja będzie trochę skomplikowana, ponieważ ta kurtka ma pewne wady, które w pewnych okolicznościach można poczytać za jej zalety. Ale zacznijmy od tego, że jest to damska L-ka, przy czym uważam, że ten krój nie jest jakoś szczególnie damski. Co więcej, przymierzył ją mój przyjaciel i wyglądał w niej całkowicie normalnie i w tym sensie, że jakby nic nie wskazywało na to, że ma na sobie damską kurtkę. Jest to L-ka, powinnam była wybrać M-kę, ale bałam się trochę, że ta chińska rozmiarówka, no wiecie, że to jest tak, że te rozmiary trochę się nie pokrywają z tymi naszymi rozmiarami i to, co dla nich jest L, to dla nas jest po prostu S. Ale, ale nie, tam rozmiarówka jest taka, jak powinna być i damska L-ka jest po prostu zwykłą, regularną męską L-ką, więc jeśli nosicie chłopaki L-kę, to śmiało możecie kupować damską L-kę, bo będziecie w niej wyglądać dobrze i na pewno się będzie na Was dobrze y, układała. Nie wiem, jak jest z męską rozmiarówką, y, czy tak naprawdę ta kurtka jest uniseksowa. No, teoretycznie miała być, teoretycznie miała być damska. Tyle w rozmiarze. To, że ona była na mnie trochę za duża, sprawiło, że pewne jej mm, wady były dla mnie jeszcze bardziej dotkliwe. Ewidentną wadą tej kurtki w moim odczuciu są ściągacze. Raz, że jest trochę na mnie za duża, więc mi przez ten wielki rękaw po prostu zawiewało, a ja mam dość szczupłe ręce. Dwa, no dobrze by było, żeby ten ściągacz był może szerszy, żeby może tutaj był wszyty jakiś rękawek, który można sobie wyłożyć na, na rękawiczki. No wiadomo, mówimy o kurtce zimowej, jedzie się, jest wiatr, jest zimno i tego rodzaju przestrzenie nie są mile widziane.
Być może w przypadku no, grubszej ręki ona tutaj lepiej wypełni tą przestrzeń i tak nie będzie zawiewało, ale mimo wszystko przydałoby się tutaj, żeby był jeszcze jakiś taki wewnętrzny mankiet. Na dole tak samo. Po pierwsze było za szeroko, wiadomo, ale tutaj taki cienki, gumkowaty ściągacz to uważam trochę za mało. Mogłoby być, mogłaby być po prostu wszyta jakaś grubsza guma i najlepiej jeszcze, żeby od spodu miała tą warstwę jakiegoś silikonu czy żelu, który powoduje, że taka kurtka się nie podciąga na śliskich spodenkach czy, czy koszulce, którą mamy pod spodem. No ta kurtka tego nie ma, tak? Natomiast jest podszyty wygodnie zamek, więc tutaj od tej strony akurat nie zawiewa. Ale skoro już rozmawiamy o tym, czy ta kurtka jest ciepła i, i gdzie w niej wieje, to oprócz tego, że wieje trochę właśnie tutaj przy ściągaczach i na dole, to wieje też w tych strefach, które są teoretycznie strefami oddychającymi. To, co jest w tej kurtce czarne z jednej i z drugiej strony em, oraz całe plecy, to strefa przepuszczająca powietrze, przepuszczająca wiatr. Dla mnie to było trochę za dużo. Ja jednak zimą potrzebuję na rower trochę kurtki bardziej zabudowanej, owszem, z pewnymi strefami oddychającymi, mogą to być plecy, ale już tak szeroka strefa oddychalna tutaj z boku i po obu stronach rękawów i całe plecy, to było dla mnie za dużo, tu mi po prostu wiało, było mi bardzo zimno, no jakby możemy założyć super grube rzeczy pod spód, ale co z tego, jeśli po prostu przeszyje nas lodowaty wiatr, co no na rowerze jest jakby naturalne, jeżeli się jedzie szybciej. Więc to był dla mnie minus. Stara kurtka rowerowa softshellowa na zimę, którą mam, owszem, ma przestrzeń oddychalną tutaj pod pachą, ale gdzieś, gdzieś na tym, na tej wysokości ona się kończy i już, już, już jakby odtąd do dołu ta kurtka jest jakby, tutaj ma wszyty materiał zabudowany. Natomiast kurtka InBike'a nie. Więc ja aż tak się nie rozgrzewam i po prostu było mi w niej zimno, zmarzłam w niej. Co jeszcze? Coś, co właściwie, jeśli mówimy o kurtce rowerowej, może być poczytane jako wada, to brak kieszonki na plecach. Nie ma tej kieszonki, tutaj jest gładko, jest tylko taka naklejka, która odbija światło. Natomiast kieszonki są Klasycznie z boku. Z jednej i z drugiej strony z wszytym suwaczkiem. Wszystko suszyte bardzo starannie i porządnie. Myślę, że to jest kurtka na wiele sezonów. No ale mm, jednak w sportach rowerowych ta kieszonka na plecach wydaje mi się funkcjonalna. Nie musi być wielka, ale taka nawet drobna, żeby coś tam po prostu sobie schować. Przydaje się. Fajnie, gdyby to było. Nie ma tego. Kolejną sprawą, na którą warto zwrócić uwagę, wybierając tą kurtkę, jest jej długość z tyłu. Pokażę to z boku. Wygląda to tak. Ten skos, wbrew pozorom, nie jest taki duży. Ta różnica długości między przodem a tyłem to jest jakieś cztery centymetry. Co wydaje mi się być dobrym rozwiązaniem dla kogoś, kto jeździ tak um, turystycznie albo właśnie lekko sportowo. Natomiast jeżeli jeździmy sportowo, mamy, y, siedzimy na rowerze w pozycji sportowej, jesteśmy bardziej pochyleni, to, to ten tył to może być trochę za mało i dobrze by było wtedy, żeby był przedłużony i trochę bardziej zakrywał nam pupę. Natomiast część z tych cech tej kurtki, które możemy poczytać jako wady, mogą też być zaletami, ponieważ jeśli rozpatrzymy tą kurtkę jako wygodną kurtkę uniwersalną do różnego rodzaju sportów i aktywności, na przykład do biegania albo na przykład na narty biegowe, to ta kurtka może się okazać całkiem udana, bo te duże strefy oddychające w przypadku biegania, gdzie nie mamy aż takiej ekspozycji na, na podmuchy wiatru, bo nie ma aż takiej prędkości, a jednocześnie jakby no, naprawdę mocno wentylujemy, to jest dobre rozwiązanie. Ta kurtka przez to, że ma tylko delikatnie jakby przedłużony tył, nie wygląda dziwnie, wygląda całkowicie naturalnie i nie, nie wygląda, jakbyśmy założyli rowerową kurtkę, w której chcemy nagle biegać. Podobnie jakby te wszystkie ściągacze. No, myślę, że kiedy się biega, to aż tak nie zawiewa. Nie mamy wyciągniętych rąk, tylko raczej jest ten ruch, możemy sobie założyć rękawiczki wyższe i jest, jest okej. I ta kurtka wtedy wydaje się być naprawdę wygodną kurtką. Nie jest nam potrzebna kieszonka z tyłu, wystarczą nam dwie wygodne, zasuwane kieszonki po bokach. Do tego mamy tutaj jakby taką odblaskową naklejkę, jedną, drugą z tyłu. Kurtka trochę brudna, bo niestety było błotniście. No i odblaskowy napis i tutaj taka drobna listwa wszyta, która jakoś tam pewnie zapewni nam odrobinę bezpieczeństwa. Na pewno nie poleciłabym tej kurtki zapalonym rowerzystom, którzy jeżdżą mocno sportowo, kolarzom. To, to nie tego rodzaju ciuch, to jest raczej ciuch Taki turystyczno-przygodowy. To właściwie wszystko, co mogę o tej kurtce powiedzieć. Uważam, że jest dobrze uszyta, dobrze wygląda. Myślę, że jest naprawdę wygodnym, fajnym ciuchem, ale nie jest to profesjonalna rowerowa kurtka i jeśli szukacie tego rodzaju ubrań, to raczej nie, sięg-, nie sięgajcie po, po kurtkę zimową InBike'a. Natomiast jeśli szukacie uniwersalnej kurtki do różnych aktywności, w której i da się na rowerze pojeździć, i da się pobiegać i tak dalej, to myślę, że to jest fajne rozwiązanie. Rozmiarówka jest na stronie podana, jest to rozmiarówka europejska. Przesyłka przyszła do mnie w dwa tygodnie. Przypominam Wam o tym kodzie zniżkowym, który macie. I to chyba wszystko, co mogę o tej kurtce Wam powiedzieć. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam Was do oglądania filmików na moim kanale i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się zdrowo. Pa, pa.